Dzisiaj, czyli szóstego września dwa tysiące czternastego roku w Lasku Północnym odbył się drugi cross właśnie w Lasku Północnym, taka była nazwa tej imprezy. Bawiliśmy się tutaj po raz drugi, ale po raz pierwszy ta impreza weszła w cykl Pucharu Bałtyku, który zainaugurował w tym roku tutaj na Pomorzu. I podsumowanie całorocznych zmagań w Pucharze Bałtyku odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada w Łebie. Dzisiaj w imprezie wzięło udział siedemdziesiąt pięć osób. Wszystkie informacje, wyniki, zdjęcia, filmiki można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka puchar bałtyku kropka p l.
Bieg przebiegł fantastycznie, ludzie byli bardzo zadowoleni, trasa przygotowana. Mam nadzieję, że następny bieg drugi będzie jeszcze lepszy, większy, z większą ilością uczestników, ale prosiłbym właśnie naszych, nasze władze słupskie o zaangażowanie się w piękne nasze zielone tereny, czyli Lasek Północny i Lasek Południowy, gdzie ludzie by jeszcze więcej przychodzili, uczestniczyliby w biegach, jeżdżenie na rowerach, rolkach, jak to się ma na, w lesie, w lesie półno, południowym, na Krępie. I myślę właśnie, że to są takie płuca Słupska, że trzeba w to zainwestować. Ja jako y, organizator, można by powiedzieć, przygotowuję ten las społecznie, ale ja już nie mam sił na to. Człowiek coraz starszy, ale zawsze mogę pomóc ze wsparciem właśnie władz Słupska i żeby się zaangażowali właśnie w to, bo jest to potrzebne dla ludzi, dla wszystkich tutaj właśnie żyjących w Słupsku, żeby gdzieś chodzili, spacerowali, jeździli na rowerach, biegali. I tak to właśnie myślę, że to by było fajnie.